God lille detalje af Polak. Havde faktisk fortjent en bedre skæbne.
Dobry wieczór, witam wszystkich fanów piłki ręcznej. Jest poniedziałek, godzina dwudziesta. Time out. Zaczynamy. To był znakomity tydzień w Superlidze. Im bliżej końca roku, rozgrywki stają się coraz bardziej ekscytujące, a większość rozgrywanych meczów to istny roller coaster. Przed sezonem mówiłem, że atut własnej hali w tych rozgrywkach będzie miał ogromne znaczenie i strata punktów na własnej hali może być bardzo trudna do, do odrobienia. Okazuje się, że ta reguła w czasach, kiedy na halach nie ma kibiców, nie ma całkowicie żadnego zastosowania. Gospodarze tracą bardzo dużo punktów, specjalistą w meczach wyjazdowych staje się Zagłębie Lubin. Kolejny już raz w Tarnowie, Opolu, Kwidzynie mecze rozstrzygały się w, dosłownie w ostatnich sekundach i gdyby kibice mogli je oglądać, <laughs> nie mam absolutnie żadnej wątpliwości, że z pewnością te hale by po prostu eksplodowały. Tam był taki ogrom emocji, że no, najlepsze thrillery nie są w stanie zapewnić tego, co, co ostatnio dały nam mecze w Superlidze. Osobiście w tej chwili pozbyłem się wszelkich wątpliwości i uważam, że sezon dwadzieścia dwadzieścia jeden to będzie najlepszy sezon w dotychczasowej historii Superligi. A trzeba pamiętać, że jeszcze tak naprawdę nie rozpoczęła się wojna na górze. Dlatego dzisiaj popatrzymy trochę na czub tabeli, czyli przyjrzymy się Kielcom, Płockowi i Puławom.
Kielce oczywiście są w dalszym ciągu zdecydowanym faworytem rozgrywek, ale Płock, chociaż ostatnio gra osłabiony kadrowo, to imponuje mi, i to bardzo mi imponuje, swoją grą w obronie. Tą sztuką przewidywania ruchów atakujących, jakby wyprzedzają ich o krok, i tym bezlitosnym zamienianiem błędów przeciwnika na łatwe bramki. W piłce ręcznej mówi się, że mecze wygrywa się obroną i ławką, ale nie wolno zapominać, że bramki też trzeba zdobywać. Płock jak do tej pory nie rozegrał meczów z drużynami silniejszymi od siebie, bo zarówno mecze w Moskwie, jak i w Tuluzie to były drużyny, no powiedzmy, ten poziom co Wisła, a może nawet nieco słabsze. Patrząc na statystyki, Płock średnio zdobywa na mecz o siedem bramek mniej niż Kielce, natomiast traci o trzy bramki mniej niż Kielce. Czy to coś znaczy w kontekście meczu zbliżającego się w najbliższą niedzielę? Według mnie to są tylko statystyczne dywagacje, bo w świętej wojnie może się wydarzyć wszystko. Naprawdę wszystko. I z pewnością przebieg meczu Płocka z Kielcami będzie w jakiś sposób rzutował na dotychczasową pracę trenera Sabatę, który no już trzeci rok buduje swój zespół. W tej konfrontacji Płock będzie pozbawiony swojego największego kapitału, kibiców, bo w tym meczu nie będzie dopingu z trybun. Takiego meczu w historii Superligi no jeszcze nie było i wydaje mi się, że ta automotywacja, szczególnie graczy zagranicznych, dla których będzie to pierwsza tego rodzaju konfrontacja, będzie miało dla drużyny z Płocka no, kapitalne znaczenie. Porównajmy sobie w takim układzie zero-jedynkowym poszczególne pozycje przy założeniu, że obie ekipy wyjdą w pełnych składach. Jeśli popatrzymy na bramkę, no tu jest powiedzmy konfrontacja Wolf-Stefanowicz. Myślę, że to jest jeden zero dla Kielc. W konfrontacji Kornecki-Morawski tu dałbym remis po jeden. Jeśli chodzi o lewe skrzydło, Fernandez-Mihic, wydaje mi się, że to jest porównywalny poziom i tutaj byłoby na remis. W układzie Surgiel-Krajewski wydaje mi się, że jeden zero dla Krajewskiego. I na lewym skrzydle wydaje mi się, że przewagę ma Płock. Na prawym skrzydle Moryto i Daszek, dwaj reprezentanci Polski, według mnie porównywalny poziom.
W konfrontacji Islandczyk Gudjonsson i Komarzewski, no wyżej, wyżej cenię Gudjonssona. Także na prawym skrzydle jest przewaga, przewaga Kielc. Na kole porównanie Karaliok-Sergio na korzyść Karalioka, Turnat Toto. No myślę, że nikt nie ma wątpliwości, że to raczej na, na korzyść Turnata, także na kole Kielce są zdecydowanie lepsze niż Płock. Na środku Karacic, Mindegija, tu bym dał remisowo, Duszejbajew, Ruiz wyżej, wyżej cenię Duszejbajewa, także na, na środku jest minimalna przewaga Kielc. Na prawym rozegraniu Duszejbajew, Fernandez, przewaga Kielc. Wujowicz, Wein, przewaga Kielc. No i na królewskiej pozycji na lewym rozegraniu Kulesz, Dutra, przewaga Kielc. Syćko, Shita, tu bym dał mniej więcej na, na poziomie remisu. Także ogólnie zliczając te, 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 te wszystkie punkty, wychodzi mi, że jest to trzynaście do sześciu, czyli widać, że, że Kielce mają więcej atutów. Ale historia piłki ręcznej uczy, że każdy mecz jest inny i każdy mecz można wygrać. Przypomina mi się taka sytuacja z kwietnia dwa tysiące jedenastego roku, kiedy w Orlen Arenie w finale Pucharu Polski moja ekipa prowadzona wtedy przez e, trenera Waltera sromotnie przegrała e, z Kielcami. Byliśmy wtedy odsądzeni od czci i wiary, mówiąc kolokwialnie, byliśmy do zaorania, a w siedem dni potem ci sami zawodnicy w Kielcach pokonali Kielce i tym samym otworzyli sobie drogę do zdobycia Mistrzostwa Polski. Dlatego trzymam kciuki, żeby ten mecz się odbył w najbliższą niedzielę i dał nam kibicom wiele tematów do rozmów w okresie świąteczno-noworocznym. Drugim akcentem wojny na górze będzie piątkowy pojedynek w Puławach z Zabrzem. Zabrze, jak wszyscy wiemy, bronią brązowego medalu zdobytego w poprzednim sezonie. Natomiast Puławy otwarcie mówią, że ich celem minimum na ten sezon jest odebranie Zabrzu tego brązowego medalu. Także mm, będzie to mecz o bardzo dużym ciężarze gatunkowym.
I dla Zabrza będzie miał kapitalne znaczenie, dlatego że jeśli Zabrze przegra w Puławach, to wydaje mi się, że definitywnie, definitywnie pogrzebie swoje szanse na e, obronę miejsca na podium. Natomiast e, dla Puław ten mecz będzie miał bardzo duże znaczenie mentalne, bo e, praktycznie zwycięstwo zbuduje ten zespół jeszcze bardziej i da im takiego motywacyjnego kopa na wysoki poziom przygotowań zespołu do rundy rewanżowej. Obserwując Puławy, widać, że z każdym meczem podnoszą swój poziom taktyczny i budzi, rodzi się w nich ta mentalność zwycięzców. Dla Puław istotne znaczenie będzie miał fakt, ilu z czterech powołanych kadrowiczów, czyli Zembrzycki, Jarosiewicz, Przybylski i Dawydzik, pojedzie na Mistrzostwa Świata w Egipcie. Znając trenera Waltera, wiem, że jeśli będzie miał w przygotowaniach w miarę kompletny zespół i w styczniu nie będzie miał żadnych kontuzji, to Puławy w rundzie rewanżowej będą jeszcze silniejsze i e, trudniejsze do, do pokonania. Na koniec zostawiłem sobie porównanie zespołów z Płocka i z Puław. Na podstawie meczów rozegranych dotychczas w Superlidze widać, że Płock zaprezentował się z lepszej strony w obronie. W mojej ocenie Płock gra lepiej w obronie niż Puławy. Natomiast Puławy mają większą łatwość zdobywania bramek, zdobywają tych bramek więcej i ciężar zdobywania bramek w Puławach rozkłada się na większą ilość zawodników niż w Płocku. To się bierze stąd również, ta słabsza gra w obronie Puław bierze się stąd, że zwykle tak jest, że jeśli zawodnicy mają tą łatwość w zdobywaniu bramek, to jakby mniej przykładają się do obrony, wierząc, że nawet jeśli stracimy bramkę, to i tak ją szybko zdobędziemy. To czasami jest złudne, ale gdzieś tak to funkcjonuje, że ci, którzy mają lekkość gry w ataku, mniej przykładają się do obrony. Płock i Puławy to dwa zupełnie odmienne style gry i całkowicie różny sposób patrzenia na budowanie zespołu.
Zespół w Płocku jest budowany pod styl grania narzucony przez trenera Sabatę i do realizacji tego stylu sprowadza się wykonawców głównie z Hiszpanii. Natomiast w Puławach jest odwrotnie. Styl grania zespołu jest budowany przez trenera Waltera pod najlepsze umiejętności zawodników, jakich ma do dyspozycji. Dlatego Puławy są zespołem, które, który jest bardziej zdyscyplinowany taktycznie niż Płock, w którym jest więcej, w Płocku jest więcej gry dwójkowej, trójkowej, kombinacyjnej, szukania gry z kołem. I między innymi dlatego Płock ma problem ze znalezieniem Polaków, ponieważ no, polscy zawodnicy jakby nie najlepiej czują się w tej, w tej e, hiszpańskiej filozofii. Bardziej ta mieszanka niemiecko-skandynawska jest, jest bliższa e, mentalności polskich, polskich zawodników. Ale z tym dylematem, e, która filozofia handbalu wygra w tym sezonie, będziemy niestety musieli poczekać do przyszłego roku, bo do bezpośredniej konfrontacji Waltera z Sabatę w grudniu na pewno nie dojdzie. Dziękuję za spotkanie, życzę spokojnej nocy, zdrowia, trzymajcie się i ten tydzień Wojna na Górze na pewno przyniesie nam wiele, wiele emocji. Dobranoc.